Platon powiedział, że Bóg jest pedagogiem świata. To stwierdzenie nobilituje wszystkich pedagogów, bo podnosi pedagogikę do rangi boskiej sztuki. Dzisiaj zatem o pedagogu, a właściwie o mistrzu. Pierwotnie, jak wiadomo, paidagogos to był ten, który, można tak powiedzieć, używając pewnego skrótu, nosił za dzieckiem teczkę do szkoły. To był niewolnik, który pełnił raczej funkcje opiekuńcze niż nauczycielskie czy wychowawcze, choć zdarzało się, że również nauczał. W starożytnym Rzymie zawód nauczyciela nie był zbyt popłatny i nie był doceniany. Tak jak wcześniej zauważył Sokrates, częściej można było spotkać fachowców niż mistrzów. Właśnie taki fachowiec potrafił nauczyć dziecko w jakiejś tam dziedzinie, w jakimś zakresie, ale żeby być mistrzem, to należało mieć nieco inną umiejętność. I teraz od razu przeskoczmy do świętego Tomasza. Dla Tomasza czynny kontemplatyk to właśnie nauczyciel, czyli jest to osoba, która gdzieś tam na pustyni, w pustelni zdobywa wiedzę, a później dzieli się z nią innymi. Mistrz nie tylko dzieli się wiedzą, ale również doskonali się moralnie. To odejście na pustynię, do samotni, ważne jest też dlatego, żeby mieć czas na zdobywanie pewnych moralnych umiejętności, nazwijmy to tak. Czyli z jednej strony nauczyciel, mistrz to jest ten, który ma wiedzę, ale również jest pewnym wzorcem moralnym. Można tutaj jeszcze dodać, że są takie trzy główne cnoty nauczycielskie. To długomyślność, czyli pewna taka umiejętność widzenia dziecka, tego, które jest nauczane, kształcone w przyszłości. Czyli ten brak dobra, który może teraz nie jest widoczny, gdzieś tam w perspektywie nauczycielskiej jest dostrzegalny. Roztropność, jak praktycznie w każdym zawodzie, tak tutaj również jest ważna, dlatego żeby rozpoznać, kiedy na przykład można być bardziej stanowczym, a kiedy mniej. Wreszcie łagodność, a właściwie łaskawość, czyli taka umiejętność patrzenia z pewną wyrozumiałością na niedoskonałości ucznia. Jeśli teraz odnieślibyśmy to do czasów współczesnych, to musimy sobie zdać sprawę, że dzisiaj raczej nie występuje taka sytuacja jak przed wiekami, gdzie dziecko oddawano do jakiejś szkoły czy do konkretnego nauczyciela na naukę, na kształcenie. Właśnie w takim szerokim znaczeniu, czy to dydaktycznym, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, czy wychowawczy. Dzisiaj raczej się tego nie spotyka. Mistrzów dzisiaj spotykamy w szkołach, na uczelniach, gdy mamy szczęście, oraz we własnych domach, gdy nimi są na przykład rodzice, dziadkowie, czy ktoś znajomy z rodziny. Mam tutaj bardziej na myśli, jeśli chodzi o rodziców czy tych znajomych, mam na myśli te wzorce moralne, ale również w kwestiach związanych z nauką też mogą to być dla nas pewne wzorce. Zresztą takie zjawisko mistrzostwa rodziców, nazwijmy to tak, widać chociażby przez to, że dosyć często dzieci przejmują zawody rodziców. Na